Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii Atlas Polski. Atlas Polski na Cybuchowie, bardzo przyjemna mapa, polecam wszystkim, z dodatkowymi uprawami, są dodatkowe zwierzęta. Ważne jest też, że mapa działa na konsolach, tak więc nie piszcie proszę w komentarzach, że nie macie fajnych polskich map, na których możecie grać na konsolach, bo Cybuchowo jest na konsolach z dodatkowymi uprawami. Oczywiście ta mapa jest na ModHubie, ale ci, którzy nie ogarniają za bardzo, nie wiedzą, gdzie znajdą tą mapę na ModHubie, to w opisie pod tym odcinkiem znajdziecie link, z którego możecie wbić od razu na... możecie sobie pobrać tą mapę. Dobra, jeszcze raz bardzo chciałbym podziękować dla Was za te łapki, które wbiliście pod ostatnim odcinkiem. Co prawda ja ten odcinek nagrywam ten aktualnie z dużym wyprzedzeniem, tak więc nie wiem do końca, kiedy on będzie wyemitowany, ale jeżeli pod ostatnim odcinkiem było więcej niż 700 łapek, to zapewne ten odcinek będzie w weekend opublikowany, a jeżeli było mniej, no to najpóźniej w poniedziałek wieczorem, bo i taka sama zasada będzie z tym odcinkiem. Jeżeli pod tym odcinkiem ten odcinek Wam się spodoba, to też i będzie 700 łapek, no to następny odcinek następnego dnia, czyli najprawdopodobniej we wtorek, a jeżeli nie, to w czwartek, ponieważ poniedziałek i czwartek docelowo będą to dni właśnie przeznaczone na tą serię. No ale jeżeli będzie dużo łapek, po prostu to oznacza, że Wam się ta seria bardzo podoba, tak więc będziemy tutaj więcej wrzucali tych odcinków. Co dzisiaj na odcinku? Na odcinku dzisiaj będziemy zaprawiać nasiona, ponieważ w poprzednim odcinku kupiłem sobie już bejce. No i była taka sytuacja, że też ludzie pisaliście w komentarze, żeby lepiej nie zaprawiać, bo to ta zaprawiarka będzie kosztowała. Owszem, ona kosztowała, ale z racji tego, że chcę tutaj mieć drugi sezon jak gdyby, to będę chciał dokupić ziemi, żeby było więcej ziemi, będę miał większy ciągnik. Może nie do końca kupię ziemię, ponieważ mnie do końca nie będzie stać, ale mogę dzierżawić. I to jest ten duży plus. A więc będziemy dzierżawili ziemię i potrzebujemy więcej nasion. Zobaczcie, tutaj 30 litrów mi zostało rzodkwi oleistej i tam chyba jest 60 arów. To było 170 litrów nasion musiałem dać. No, a jeszcze mam, no jeszcze jest kilka pól do obsiania i jak sobie jak będziemy dzierżawili te pola, no to jeszcze takie większe będę wtedy dzierżawił, no to wtedy tych nasion więcej potrzebujemy. Dobra, ja sobie ciągnikiem, ciapkiem sobie tutaj zaparkuję. Zostawię ten siewnik, bo jeszcze dzisiaj, oprócz tego, że zasiałem to rzodkiew oleistą, to będę chciał zasiać rzepak na polu po życie. Żyto było mucone dzisiaj, zobaczcie, jaka jest godzina i to jest w sumie już bardzo późno.
Bo musiałem wymucić jeszcze żyto. I to jest w sumie ostatnie pole, które będę mucił. Jeszcze zostaną ziemniaki do wykopania, ale to być może w jednym z następnych odcinków. Dobra, ciapkę sobie tutaj zostawimy. To tak jak mówiłem, dzisiaj jeszcze będę nim robił z tym siewnikiem. Chociaż nie do końca. Żyto wymucone, jeszcze zagon został. Może tą 60 zostawię, bo może nawet mi się uda. Wiecie co? Może mi się nawet uda zrobić tutaj jakąś misję, tak więc zostawimy sobie tego zagona. Tak, tu jest zaprawiarka. O! Nawet zaprawa została. Elegancko, ty, to fajnie. Zaprawa została z racji tego, że jak go kupowałem tą zaprawiarkę, to w sumie jest betoniarka 320 chyba. Na chyba 320 litrów, no. No to zwykła betoniarka jest, tyle tylko, że tam chyba chodzi o VAT, że to niby sprzęt rolniczy, to ma inszy VAT, musimy jeszcze jakiś tam kurs musiałem przejść, jakiś taki instruktaż, bo tutaj niby jakąś trucizną będę zaprawiał, nie wiadomo co, żeby sobie na przykład herbaty nie posłodził, bo ktoś powie, że o, to wygląda tak, kurczę, jak jakiś, nie wiem, cukier taki puder, albo taki różowy, to no, żeby sobie <laughs> czasami, znaczy to jest akurat w płynie, nie? Ja tak sobie mówię, o jakim pudrze ty mówisz, jak to w płynie kupione jest. No dobra, nie jest to ważne. No ale w każdym razie tu chyba chodziło bardziej o to, że jakbym nie miał tego przeszkolenia, to by musiał mi dołożyliby mi VAT, że to niby sprzedają taką zwykłą maszynę budowlaną, a jak to na rolnicze, to niby inszy VAT, nie wiem, nie znam się na tym. W każdym razie musiałem mieć przeszkolenie i chyba zostało mi z tego przeszkolenia tam kilka litrów. No i nawet jeszcze zyskałem na tym, bo tam 6 litrów to dosyć dużo jest. Dobra, tu polifoskę sobie zrobię, ale wiecie co? Kurczę, najpierw zobaczę jeszcze, co tam trzeba wrzucać. Tak jak mówili, no. Czyli te dodatkowe uprawy. Nie można tutaj wrzucać tego żyta, co namuciłem dzisiaj. Ej, dobrze. A to i tak wszystko na nasiona tutaj będzie. Nieważne, co ja tam wrzucę. Czyli żyto będzie dla świń na skarmienie. Dobra, żyto będzie dla świń i dla kaczek, a ten jęczmień to sobie zaraz będziemy tutaj. Tylko że tak, tu jest 7 litrów. Dobra, jeszcze pobiegniemy sobie po bejce. Kurczę, dzisiaj się nabiegam, ale w sumie to elegancko, bo fajna rzecz, że niby zaoszczędzę sobie na nasionach, ale druga rzecz niefajna to jest taka, że zaprawianie trochę czasu zajmuje. A ja teraz sobie zmieniłem długość sezonu, teraz jest sezon 3-dniowy, po to, żeby, no jak zdecydowałem się, że... A, to nie tu. Zdecydowałem się, że będę ten, że będę... A tu coś wyskoczyło.
A, podłączenie. Że będę kontynuował na drugiej serii, no to nie chciałem, żeby był sezon długi, żeby nie musiał później przewijać, przewijać, przewijać. To zdecydowałem się, że tutaj po prostu sobie skrócę sezon. Tym, poczekajcie, bo już nie pamiętam. Bo wczoraj był u mnie sąsiad, ten co od niego gnojówkę biorę, bo zobaczył mnie na YouTubie, że kupiłem bejce. Akurat sobota była, tak więc mówi, że nie może kurczę kupić, nie mógł kupić, bo w sobotę sklep zamknięty był, rolniczy, wyobraźcie sobie. A terminy na siewy są. No to przyszedł, no odlałem mu, to mnie dużo zostało w tym jednym zbiorniku i teraz nie wiem, czy który to był. Czekajcie, chyba ten, mi się wydaje, że ten, w tym było mniej. Zaraz zobaczymy, bo tak w tym zbiorniku macie 30 litrów i to jest chyba 40, poczekajcie, jak to jest. O, no to właśnie, zobaczcie, tylko 10 teraz mam. Ty, to w sumie będę miał 40 litrów. To elegancko, prawie 2 tony będę mógł przekręcić. Uuu, to dużo, dużo nasion będę mógł zrobić tutaj. Naprawdę będę mógł bardzo duże pole wynająć sobie. Dobra, teraz trzeba będzie te zboże wrzucić. Łopato, ale zaraz zobaczymy tak. Kurczę, no to będzie się męczył człowiek. Dobra. Żeby się ten... No nie, no kurczę. O kurczę, wywróciło mi się. Dobra. Nie, człowiek nie nauczony do łopaty. <laughs> Się tak wyrażę. Dobra. Sypie się, sypie się. Dobra, to najpierw nasypię, ja to uruchomię, niech to się kręci tutaj. Bo to właśnie minusem jest tego typu rzecz, że to jednak dużo czasu zajmuje, żeby to zrobić. Na dzisiejszym odcinku na pewno tego nie zrobimy, ale w następnym odcinku zobaczycie, jakie woreczki tutaj sobie z nasionami mam. Już porobione. Bo tak to podejrzewam, że późnym wieczorem to się dopiero skręci, skończy się, ale to trzeba dobrze wymieszać. Mogłem tam mniej wrzucić. Kurczę, wlałem to dużo, to i to teraz musi to wszystko wymieszać się dobrze. Trzeba było mniejszą dawkę dać, mniej tej bejcy wrzucać, wlewać tam, to i trzeba by mniej nasion wrzucić, nie? A tak to teraz, kurczę, muszę całą betoniarkę tutaj wrzucić, żeby to się dobrze wyrobiło. Bo tak to będzie... No nie wiem, to chyba za mocne będzie? Nie chcę próbować, nie. Przepis jest taki i ma być tyle, ile ma być. Dobra, tu już mam, kurczę, 400. Dobra, odpalimy to.
O, to działa, dobra, elegancko. No i teraz poczekamy sobie trochę. Dobra, wiecie co? Co ja mam tutaj zrobić? Tak. Mam tutaj nawozy, to polifoskę, bo kupiłem też nawozy. Jeszcze siewki nie mam, ale nawozy już mam. Znaczy siewki, jeszcze kilka rzeczy chciałbym tu kupić. Na samym początku ciągnik. Później kopaczkę, a w sumie najważniejsze mieć kopaczkę, bo mam jeszcze ziemniaki mi zostały. A, pytaliście się też w komentarzach, jakie ja mam w ogóle pola, bo nie wiecie, jakie mam pola. Mam 5 pól, nie? Ja mówiłem chyba, jakie mam pola. No to mam tutaj, tu było, co tu było? Tu był jęczmień, tu lucerna, to teraz jest zasiana też rzodkiew oleista. Później będę jeszcze musiał tutaj wapno dać i przeorać. I tu w następnym roku, nie wiem, co tu będzie. Jeszcze nie wiem, ale coś będzie. Tutaj był rzepak, co nie? No to będą buraki, no tutaj obornik damy. Tutaj jest kawałek, ten kawałek to jest mój las, czwórka to są ziemniaki. To będziemy być może jutro nawet pracowali. I tutaj żyto, tak? Jaki kolor ma żyto? To jest dodatkowa uprawa. No, to jest żyto. No to dzisiaj było wymucony ten kawałek. No i to wszystkie pola są, nie? Ale ja sobie planuję wydzierżawić na przykład 48. Pole numer 48, tam jest teraz pusto. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Mam tutaj modyfikację o 48, tak? 48. Zaraz zobaczę, ile będzie kosztowała. O, widzicie? Kupione, a to mógłbym sobie zobaczyć, ile będzie dzierżawa. Zobaczcie. Tyle jednorazowo, nie? A 147 dziennie rata, nie? Czyli w sumie może i się to spokojnie udać, nie? Będzie dobrze. Na razie jeszcze tego nie wezmę, a jakbym chciał kupić, to ile trzeba wydać na to? Czekajcie. To muszę... A czekajcie, tutaj te przez tę modyfikację też można kupować chyba. Można też, można kupować przez tą modyfikację też. Wolne, kup. Nie, to ja wiem, tak 17, no 10% wychodzi. Tylko będzie jeden sezon, to i zawsze taniej będzie. To ja duże pole mogę sobie w takim układzie kupić. Łe, to będzie nieźle. Znaczy nie kupić, tylko ten, wydzierżawić. To w sumie wiecie co? Ja się tak zastanawiam, czy ja bym się tak z tym rzepakiem, czy bym tak... Dobra. To sieję na tych polach, co mam swoje, to sieję rzepak, no bo na tych dzierżawionych będę na wiosnę siał. Więc jest elegancko. Dobra, polifoska jest.
Saletrosan. Dobra, tutaj są dwa worki, trzy worki. No tego dużo nie będzie, ale tam na... Jak gnojowicą tam będę obornikiem nawoził takie rzeczy. Dobra, kaczkom trzeba będzie tutaj ziarna przytargać. Miałem kaczory, posprzedawałem je, bo one się rozmnażały zamiast niż ten jajka, nie? Jak posprzedawałem, to zobaczcie, o, drugi karton już mam. No i z tego też będziemy mogli zarabiać, tylko trzeba je nakarmić. Ale to, gdzie jest ta taczka? Zagon niech stoi. Lecimy sobie ten. Aha, taczka jest, bo świnie karmiłem. Tutaj jeszcze kus sobie posprzątamy elegancko. Elegancko, żeby po prostu było ładnie. Kozy będą dawały już niedługo mleko. Okej, pyk, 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 pyk. Fajnie, posprzątane. Siana jest dużo, słomy też jest dużo. Słomę też świniom chyba trzeba dać. Tutaj zrzuciłem z góry. Powinno być tutaj. Dobra, jest. Elegancko. Tak szumi. Aha, pompa. Pompa. Wodę cały czas. Czasami mi pieniądze tu uciekają z konta, no to wtedy, że niby świnią woda jest dorzucana. Dobra. A to sobie wrzucę, niech tu leży dodatkowo. Ile ich jest? Dwa. Trzeba będzie już niedługo sprzedawać. Nie. Dobra. Taczkę sobie weźmiemy i lecimy teraz tak. Lecimy sobie... Chyba kaczki nakarmimy najpierw świnie. W ogóle świnie to należałoby im dać rzepak, bo jak im zboże dajesz, to słabo. I tak kukurydzy nie będę im dawał, bo nie będę kupował kukurydzy. To w sumie słabo. Chociaż ja wiem, mógłbym zrobić misję. Co on tak skacze, ta taczka dziwnie. Mógłbym zrobić misję i za te pieniądze, co kupię, zrobiłbym misję, to mógłbym kupić. Dobra, tutaj sobie zakręcimy. O kurczę, żeby się nie przewrócić. O, dobra, elegancko. I sobie teraz tak. To sobie wrzucimy. Zobaczymy jeszcze, czy się ukręciło coś. Uuu, 333 litry już się zrobiły. To może szybciej poleci to. Kurczę, może. Ale ile, zobaczcie, mi tu zabrało. Boże, 159, dobra, to tak więc teraz tak. Jęczmienia sobie dorzucimy. O, i właśnie o to chodziło mi. Że ja tutaj zamiast stać i przykręcać ten czas, ja sobie tutaj kilka rzeczy ogarnę. Kurczę, jak to się wysypuje. Dobra, ja sobie kilka tutaj rzeczy ogarnę w międzyczasie. Tak to miałem taki plan, że będę sobie zrobił odcinek, wrzucę go, włączę sobie tutaj 30, co nie? I szybko, szybko, szybko i mi się to zrobi. No tylko, że no tak, no będę jak gdyby w plecy jeden dzień, nie? A w międzyczasie tak, ogarniemy jeszcze sobie zwierzęta. Może za chwilę pojadę... Nie no, talerze, tam już nie będziemy tak się śpieszyli. Ale ten wóz, wreszcie ten rzepak wyrzucę. Może by nawet bin postawił.
W sumie teraz to by się opłacało, no jaką zwierzaki to ja muszę trzymać. A przecież te maszyny no nie będę pod chmurką trzymał tutaj, nie? Muszę w stodole tutaj trzymać. A zboże teraz tak. Tutaj jęczmień tam, że ten żyto jeszcze... Może by jeden bin kupił. Chyba że żyto sprzedam teraz. No chyba że tak. Żyto sprzedamy. I zostawimy... Chociaż nie, jęczmień jest droższy. Jęczmień sprzedamy. Tylko najpierw narobimy sobie nasion. Zostawimy żyto. Żyto zostawimy, będzie karmienie świń i kaczek. O. Tyle. No kurczę, już chyba pełne jest. Nie mogę tam wsypywać. Dobra, to sobie to wysypię tutaj. Dobra, zaraz zobaczę, ile tutaj jest. Podejdziemy. Świetnie mi się. Dobra. To teraz lecimy sobie z tą żytem. Jak to żyto wygląda? Właśnie, muszę też sprawdzić, jak to jest tekstura tego. No taka jest tekstura, jakby ktoś... No, podobna jest. Dobra. W sumie okej. Nie? Dobra, to ja sobie teraz tak. Kurczę, chyba... O, właśnie, bo przybliżenie miałem włączone. Mówię, co jest? Tak lekko ruszyłem myszką, a tak latam, nie? Dobra, wrzucę sobie to. Miałem wiadrem nosić, ale wiadro jest trochę mniejsze. Chociaż ja wiem, powiem wam, że wiadrem chyba szybciej bym to zrobił niż tą taczką. Dobra, sypie się, sypie się. Dobra. Ale kurczę, muszę nauczyć się operować tą łopatą więcej. Bo na tych seriach mniejszych, takich na polskich mapach, to jednak tutaj nie mam takiego nawet tura nie mam w ogóle. Do ciapka chyba, żebym tur. Ciapek może mieć. Nie wiem jak ten nowy Zetor. Znaczy, dobra, nie będę mówił, bo jeszcze nie wiem, czy kupię tego Zetora. A, tu już jest chyba pełne. Dobra, pyk, lecimy sobie tak. Najpierw kupiemy kaczki, a później świniaki. Ogarniemy. Dobra. No i ze sprzętów, które chcę kupić, no tak, ciągnik, no to wiecie. Kopaczkę, no muszę. Nie wiem jeszcze jaką, taką konną. Zobaczymy, ile kosztuje, czy jakąś inną. Kombajnu nie, to do ziemniaków to nie, no bo za drogo by było. A zresztą tam dużo takich ziemniaków nie ma tak naprawdę. Dobra, wysypaliśmy. Kurczę, tyle tam poszło? Nieźle. No ale tak, no tam jest teraz więcej i one więcej potrzebują, bo krótszy sezon, no to dlatego. Więc sobie z tym polecimy.
I żeby czasami na wydajności mi nie spadły, to ja wiecie co? Nie, dobra, to sobie po odcinku zrobimy. Chodzi mi o to, że ten rzepak wreszcie wyładować, bo ja muszę jej dać ten, świniakom. Bo tak to one, jak lecą tylko i wyłącznie na zbożu, to słabą wydajność mają. I powoli rosną, nie? A tu chodzi o to, żeby szybko rosły. Pieniędzy był. To jeszcze, o, przyczepkę do przewożenia świń potrzebuję również, bo nie mam. Ty, zimową porą można w lesie zarobić dużo pieniędzy. Uuu, panie, dokładnie, to sprzedaję wszystko. No przecież zimowo poro to ja w lesie zarobię dużo. Czekajcie, bo ja tutaj nie mogę tego wysypać. I ja cię kręcę. Zaraz będzie tragedia. <laughs> Zaraz mi się to wszystko porozsypuje. Ale powiem wam, że na tej serii to kurczę, na tych polskich seriach lubię właśnie takie ten. Pamiętam, że już nie wiem na której mapie, ale chyba na swojskich polach to nawet pieliłem buraki. Aczko, <laughs> no takie fajne, bo to mniejsza ten mapa, mniejsze mapy są, no takie rzeczy można odchodzić, nie? No na przykład w Felsbrunie takim tej serii Felsbrunn, no to jakbym wyskoczył z haczką, to byście mnie wyśmiali. A tutaj masz tam 30 arów buraków, no to weźmiesz to haczką ogarniesz, nie? Zamiast chwasty tam ten. A zresztą tutaj na sezonach trochę inaczej te chwasty są. Dobra, lecimy sobie. 14 godzina. Chyba zrobimy sobie dzisiaj misję. Zrobimy sobie misję, albo wiecie co? Teraz to ja sprawdzę. Tak, tutaj sobie dałem to kaczką. Zobaczymy sobie, ile jeszcze tych ziaren jest, bo może zdążę... Nie no, tak jak mi się wydawało. Teraz to jest niby te 300 i to będzie stało i stało i stało. Tak ze 2-3 godziny. Gdzieś tak wieczorem dopiero. No dobra. Wiecie co? Ja, o kurczę, się przestraszyłem. Tak więc ja chyba ten niech sobie stoi, a ja jadę ciapkiem. Jadę ciapkiem i skultywatoruję, bo tam słoma jest zebrana. Tam przyczepą samozbierającą zbierał mój sąsiad, ten, który... Bo powiedziałem, ja mam tutaj słomę w stodole u góry, to ten nad chlewikiem to mi niepotrzebne. Natomiast ja sobie tam pojadę, zakultywatoruję. Też może by nasiona jakieś rozsiał. Nie no, rzepak dzisiaj muszę zasiać. No, ewentualnie po sobie zasiejemy, bo jak mi termin przeskoczy, no to już nie będzie fajnie. Dobra, ja będę kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. No po prostu takie ogarnianie tutaj naszych rzeczy przy gospodarstwie. Robimy też te nasiona, trochę to czasu jednak potrwa. A no tak jak mówiłem, nie chciałem tutaj, żeby mi czas minął, tylko i wyłącznie po to, nie chciałem przekręcać tego czasu. Kurczę, no właśnie, tak ciężko? No.
Nie chciałem przekręcać tego czasu tylko i wyłącznie po to, żeby zrobiła mi się ta nasiona, ale dzięki temu przyoszczędzę trochę pieniędzy. Tak jak mówiłem, będziemy na pewno dzierżawić. 10% dzierżawa to jest tak, że to jest 10% chyba taka kwota pierwsza, to jest 10% kwoty dzierżawnej. Czekajcie, dobrze jadę? A z drugiej strony w ogóle pojadę jeszcze sobie. Jeszcze kurczę zobaczę, czy sąsiad czasami on już nie wrócił z Niemiec. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam ten odcinek się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę. Pamiętajcie, 700 łapek. Następny odcinek jutro, a jeżeli nie, no to w czwartek. Pozdrawiam, Anton.